Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's Help Wanted. W dzisiejszym odcinku zaczynamy...
Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content. Press the special button in the candy pail to enter the Halloween hub. Keep in mind that this D L C pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose. So, have fun!
Mhm, tak, tak jest. Zaczynamy dzisiaj Curse of Dreadbear D L C. Wchodzimy od razu. Nie byłem tu jeszcze ani razu w, w trakcie serii. Hey there, buddy. Um, kontynuuj. Z tego co pamiętam, dobrze pamiętam, gra tutaj absolutny banger w menu. Y, niby do Halloween jeszcze daleko, ale jako że nagrywam teraz dużo filmów na zapas, to stwierdziłem, że, że może jest dobrym pomysłem. Halo? Używam złego przycisku, jestem przyzwyczajony, że czymś innym się łapie. Dobra, ym, to D L C jest całkiem krótkie, krótsze niż gra, są tylko trzy sekcje, tu są trzy levele, tu są cztery levele. I wszystkie są podblokowywane z jakiegoś powodu. Plushkin Patch. Y, Jestem prawdopodobnie pewny, że wiem, co to jest, y, i mi się to nie podoba, ponieważ widziałem minigierkę. O tym D L C wiem bardzo mało, nie pamiętam, jak nazywają się w ogóle. O, wiem, co to jest. A latarka jest zbugowana. Teraz weź, człowieku, domyśl się, gdzie one mogą być wszystkie te Plush Babies przebrane za animatrony. Pewnie tuż przede mną też może być. O! Normalny tryb działał tak, że dopiero po pierwszej godzinie coś przychodziło. Ale mam wrażenie, że latarki jest więcej.
I just wanna play.
Nie wiem, gdzie jesteś, nie wiem, gdzie jesteś. Dobra, ty mi wyskoczyłeś, ale okej, czyli między, generalnie między tymi dyniami są? Czemu wysokość w tej grze tak wariuje? Zapominam o tym. Uuu, okej, to jest bardzo fajny death screen. Nie zwracam do końca na to uwagi. Dobra. Baterii mam dużo. Ona tylko biegnie tam, tak? Chyba, mam nadzieję, że tak to działa. Na traktorze pewnie też może być. Dobra, może być tu. Cii, już cię wygoniłem.
Okej. Tu, tu, tam, tam się jakieś oczy świecą. Powinna się pojawić druga. To chyba są tylko dźwięki, które mają mnie przestraszyć. No i gdzie jesteś?
Trick or treat.
Okej. Tu też mogą być. O, pojawiła się już trzecia. To była dynia. Przestraszyłem się dyni. Tu może być... To co, jesteś? Dobra, tutaj.
I can see you.
Jeszcze jest trzecia gdzieś. Tam. Dobra. Czemu ten zegar się tak buguje? Okej, to chyba jest podpowiedź, w sensie sound cue jakiś. Dobra, to chyba nie jest aż tak trudne.
Wanna see what I can do?
Okej, chyba jestem bezpieczny. W miarę. Dobra, wygoniłem wszystkie trzy. Jak tak dawno na V R-ze nie grałem. E, wyjazd.
All alone.
Do widzenia. Sorry, że nic nie mówię, ale skupiam się, bo mam szansę to przejść. O! Tego nie wiedziałem. Może też być na górze.
You.
Przeszedłem. Dobra. Um,
My friend.
z wysokością oczywiście coś się psuje, jak zwykle. Wszystko się nagrywa. Mam nadzieję, że się nagrywa. Czy będą tu jakieś... Wow, wow, wow. Hey there, buddy. Um, jumpscare? Nie. Ciebie nie lubię i to nawet bardzo. Okej, dobra, pierwszy level za nami.
Keep in mind that this D L C pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose.
Dobrze, wiem. Zaraz, tu jest hard mode? Stop.
So have fun.
Okej, to wystarczy kliknąć. Um, ale tu nic... Dobra, może pojawi się coś później. Na razie nic tu nie ma. Yy, Pirate Ride, dobrze, zagrajmy w to. Nie wiem, co to jest. Zagrajmy. Cel, cele strzałów, super tłumaczenie. Um, zdobądź wysoki wynik. Okej, czyli to będzie coś pokroju tego z Help Wanted dwójki. Dokładnie tak.
Welcome aboard Captain Foxy's Pirate Adventure!
Hej.
You can help me with this here adventure by shooting the target with that there hand cannon.
Um, tu było coś z tym, że się Helpiego y, w różne strony chyba przekręcało, nie jestem pewny.
Do your best, or I'll send you to Davy Jones's locker. For your safety, keep your hands inside the ride at all times, or you'll end up.
Dobra, to jest nieprzyjemne, jeśli nic nie widzę. Nic nie widzę i się poruszam.
Ahoy! Set sail for treasure!
Okej. Tu muszę strzelać. Ale to strzelanie jest całkiem przyjemne, bym powiedział. Halo? Strzel. Dobra, chyba wszystko zrobiłem. Jeśli chodzi o jakieś sekrety, to pewnie potem będę je odkrywał. Na razie po prostu gram w grę.
Batten down the hatches and storm the ruins!
Poruszanie się w V R-ze, takie, tak jak teraz, jest troszeczkę nieprzyjemne moim zdaniem. Ale tylko moim zdaniem, nie? Chyba że to nie było tu? Bonus round? Um, nie jestem pewny, które mi dają więcej. Dobra, wszystko? Wszystko. Chyba tam coś było.
This be no normal storm.
Do, do widzenia.
The Kraken!
Wywalaj tymi y, mackami. Mackami? Tak, to są, to są ma... Jednego nie zabiłem.
Take that, you scurvy mongrel!
Wiecie, ja dosłownie się chwieję, jak tu jeżdżę. To jest może i chore, ale tak to działa, widzowie. O, niebieskie jeszcze. Dobra, tysiąc czterysta. Bonus round. Dobra, traf, proszę. O, okej. tysiąc sześćset dwadzieścia pięć. Nie widziałem go. Okej, wyjeżdżamy do jakiegoś dziwnego miejsca. Trzymam w gotowości mój pistolet.
Dobra, to było całkiem creepy, nie będę ukrywał. Ale jesteśmy pod wodą, w środku ośmiornicy.
Ghost Pirates!
Em, do widzenia. Halo, trafić nie mogę. Um, a tu jeszcze był, były ryby. Tam, tam też był jakiś przejazd.
Friendship all along. Happy birthday!
Mhm, tak, tak. Friendship all along. Tam jest jakiś vent. Na sto procent były, były tu jakieś ukryte ścieżki, tylko nie wiem, jak je striggerować. A nie widziałem, nie spojrzałem, jaką rangę zdobyłem. Czemu to tak wygląda? Że to mnie respi dosłownie w tym prezencie. O! Ta maska jest fajna, mogę ją założyć? <laughs> To mi się nawet podoba. To było dziwne. Dobra, um, tak jakby przeszedłem dwa poziomy i wydaje mi się, że skoro jest ich... Zaraz, jest ich... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem... Jest ich dziesięć typowo. Albo jest jeszcze coś ukrytego, o czym nie wiem. Yy, to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że tak dwa poziomy na jeden to jest dobry wynik. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się do następnego. Na razie.